Leśny Ośrodek Rehabilitacji Zwierząt nie powstałby bez funduszy europejskich. Otrzymaliśmy dofinansowanie dwa miliony sto czterdzieści osiem tysięcy i dzięki temu wyznaczyliśmy nowe standardy. Jest to jeden z najnowocześniejszych budynków, ośrodków, jakie znajdują się w Polsce. Sam budynek powstał właśnie dofinansowany z tych środków, jak również sala dydaktyczna, sala po prostu zabiegowa. To jest bardzo, bardzo ważne, bo możemy bardzo szybko diagnozować przywiezione zwierzę, możemy bardzo szybko mu udzielić pomocy i też możemy bardzo szybko zwrócić go środowisku, bo ponad dziewięćdziesiąt procent naszych pacjentów udaje się zwrócić środowisku. To jest też istotne. A ci, którzy pechowcy nie, nie są w stanie wrócić do tego środowiska, tych mamy w zagrodach do celów edukacyjnych, ponieważ też ponad czternaście tysięcy dzieci, osób i o, przez różne tutaj programy, eventy bierze udział w szeroko pojętej edukacji, edukacji na rzecz ochrony po prostu przyrody, ochrony środowiska. Leśny Ośrodek Rehabilitacji Zwierząt to obiekt najnowocześniejszy w województwie łódzkim. Jeśli chodzi o skalę kraju, również jest to największy i najlepiej wyposażony w tej chwili ośrodek rehabilitacji dzikich zwierząt. Leśny Ośrodek Rehabilitacji Zwierząt daje nam, leśnikom, ogromną satysfakcję. Jest to nasze zielone serce. Jesteśmy tutaj sługami zwierząt i dzięki funduszom europejskim możemy tutaj naprawdę pełnić bardzo ważną funkcję społeczną. Zachęcam do obserwowania Zmieniamy Łódzkie i łapka w górę, szczególnie w profilach społecznościowych, możemy lajkować.